Witam Państwa serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Zgodzicie się ze mną Państwo, że wiele osób chciałoby mieć bardzo ładne, piękne, lśniące, zdrowe i gęste włosy. Ale niestety czasami jest tak, że włosy zaczynają nie z tego nizowego, wydawałoby się, wypadać i wypadać bardzo mocno. Jaka jest temu przyczyna? Dzisiaj właśnie porozmawiamy, jakie jedenaście najczęstszych przyczyn wypadania włosów znane i jak można sobie z tym poradzić. Nasze włosy ogólnie można nazwać takim papierkiem lakmusowym, bo one pokazują, co się w organizmie dzieje. Jeżeli jest jakiś niedobór pierwiastków lub jest nadmiar pierwiastków szkodliwych, włosy stają się blade, kruche, łamliwe, bez życia i zaczynają wypadać. Dlatego warto zadbać o włosy, ale też przeanalizować, co tak naprawdę oni chcą nam powiedzieć, co w naszym organizmie, jakie procesy zachodzą, co się dzieje. Jeżeli chodzi o powody wypadania włosów, to można całą grupę powodów określić jako zaburzenia hormonalne. I tak powiedzmy numer jeden na naszej dzisiejszej liście będzie zaburzenie hormonalne, które powstaje u kobiet po urodzeniu dziecka. To jest problem z estrogenami. Ogólnie, kiedy kobieta jest w ciąży, poziom estrogenów jest bardzo wysoki i włosy wtedy są piękne i lśniące. Ale po urodzeniu poziom estrogenów gwałtownie spada i po paru miesiącach włosy zaczynają mocno wypadać. Natomiast tu niespecjalnie trzeba się martwić, jeżeli kobieta jest zdrowa i będzie dobrze się odżywiać, to w krótkim czasie te włosy znowu będą piękne. To wszystko się odbuduje. Jedynie, że trzeba pamiętać o odpowiednim odżywianiu się, bo oprócz tego, że jest takie wahania hormonalne, to w czasie ciąży dość dużo pierwiastków ważnych dla zdrowia zabiera sobie dziecko. Po porodzie też, jeżeli mama karmi razem z mlekiem, oddaje dziecku część niezbędnych witamin i minerałów. Dlatego powinna zwrócić uwagę na to, żeby podwójną dawkę tych składników sobie dostarczać z pożywieniem. Także co najlepsze, no to dla kobiety w ciąży i dla mamy karmiącej. Natomiast jeżeli chodzi o estrogeny, to zaburzenie pracy tych hormonów my widzimy też w okresie menopauzy albo okres taki okołomenopauzalny, przed menopauzą, po menopauzie, kiedy hormonów jest za mało i fryzura staje się taka przezroczysta, takie no bardziej przerzedzona. Ale tu w tej sytuacji my możemy też delikatnie spowolnić proces wypadania włosów poprzez stosowanie różnego rodzaju maseczek, które będą fajnie dotleniać cebulkę włosa, będą polepszać krążenie w skórze głowy. Jeżeli chodzi jednak o problemy chorobowe, na które warto zwrócić uwagę i które same nie miną, jeżeli poważnie się tymi nie, tym nie zajmiemy, to są problemy związane z tarczycą. Problemy Hormonalne, takie jak niedoczynność, nadczynność tarczycy, będą powodować, że włosy będą mocno wypadać. I oprócz leczenia takiego specjalistycznego tarczycy, to warto pamiętać, jakie pierwiastki, jakie witaminy tarczyca uwielbia. Szczególnie zwracamy uwagę na jod, na selen, na żelazo, na magnez, na cynk oraz witaminy takie jak C, witamina D, cała grupa witaminy B też jest dla tarczycy bardzo, bardzo ważna. Jednak jest jeszcze jedna dolegliwość, taka jednostka chorobowa, która się nazywa łysienie androgenowe. I to łysienie androgenowe najczęściej dopada mężczyzn. Chociaż jeżeli wziąć tę diagnozę łysienie, to u mężczyzn to jest osiemdziesiąt procent będzie łysienie androgenowe, u kobiet aż czterdzieści dwa procent. Także też dość dużo kobiet cierpi na taką dolegliwość, a występuje ona z tego powodu, że w organizmie pojawia się nadmiar hormonu dihydrotestosteronu i to szkodzi na cebulki włosa. Jeżeli chodzi o leczenie, to potrzebna oczywiście jest pomoc specjalisty. Jest to bardzo trudny problem, ale można spowolnić cały ten proces. Kolejna grupa problemów, które wpływają na wypadanie włosów, to jest intoksykacja. Znowu takie mówię, że cała grupa, bo przyczyny intoksykacji mogą być różne. Na przykład może być to zatrucie metalami ciężkimi, takimi jak ołów, rtęć, kadm albo arsen. Włosy wypadać mogą jako skutek stosowania leków farmakologicznych, leki rozrzedzające krew, doustne środki antykoncepcyjne, środki antydepresyjne, jak również narkoza. Wiele osób po narkozie doświadcza, że po jakimś czasie włosy zaczynają wypadać, albo chemioterapię, leczenie nowotworów. I jeżeli my wiemy, że przyczyną jest intoksykacja, to pierwsze, co powinniśmy zrobić, to zrobić sobie detoks organizmu. Natomiast kolejnym powodem wypadania włosów mogą być też przyczyny związane z chorobami skóry głowy, takie jak grzybica, egzema, łupież albo łuszczyca. To wszystko, co zaburza krążenie w cebulkach włosa i niszczy nasze włosy. Stres to kolejny powód, dlaczego włosy mogą wypadać. I skutki stresu mogą się objawić dopiero za paru miesięcy, a potrafi stres przynieść ogromne spustoszenie. Dlatego warto o siebie zadbać, stosując zioła. Sprawdzą się tu adaptogeny. Ja mam na kanale film o tym, jakie zioła pomagają na stres. Warto się z nim zapoznać, żeby wiedzieć, jakie zioła można stosować, żeby stosować to po prostu na zmianę. Raz jedne przez miesiąc lub dwa, a później jakieś kolejne, które będzie obniżać naszą reakcję na stres.
Częstym powodem wypadania włosów są także niedobory. Niedobory witamin, minerałów, aminokwasów jako pierwiastków odżywczych. Dlatego zwróćmy uwagę na swoją dietę i dostarczmy organizmowi to, co on lubi i co lubią nasze włosy. Na przykład witamina H, biotyna. Znajdziemy ją w orzechach włoskich, w migdałach, w kalafiorze, witaminy grupy B, szczególnie B pięć, B dwanaście, otręby pszenne, brązowy ryż, pieczywo pełnoziarniste. Witamina E to jest oliwa z oliwek, szpinak, sałata, brukselka, krzem, który możemy dostarczyć z pokrzywą. Teraz jest okres, kiedy pokrzywa no, jest młodziutka i bardzo fajnie, jeżeli dodawać ją do sałatki, do surówki. No i oczywiście takie minerały jak magnez, miedź, cynk, żelazo. Żelazo, właśnie, jeżeli chodzi o wypadanie włosów i nie wiemy, jaka jest przyczyna, to pierwsze badanie, które warto zrobić, to jest poziom ferytyny. Bo jeżeli żelaza brakuje, włosy będą wychodzić. Albo jeżeli brakuje witaminy C, bo witamina C powoduje, że żelazo wchłania, wchłania się w naszym organizmie, a nie ucieka. I na przykład choroby przewlekłe, takie jak anemia, kiedy brakuje żelaza, no to pierwszym objawem jest wypadanie włosów. Jeżeli mówimy o problemach przewlekłych, to można też powiedzieć, że przy problemach z niewydolnością nerek, z niewydolnością wątroby, przy cukrzycy też włosy mogą wychodzić. Ale nie tylko choroby przewlekłe. Przy niektórych bakteryjnych i wirusowych zakażeniach bardzo mocno tracimy włosy. Na przykład zwykła grypa, jak wiele różnych czynników niekorzystnych jednocześnie pojawia się w naszym organizmie. Przykładem może być pokowidowe wypadanie włosów. Dlaczego włosy wypadają po wirusach? Dlatego, że nakłada się aż kilka czynników. Po pierwsze, człowiek miał gorączkę, był chory, źle się czuł, był niedożywiony, dodatkowo stosował jakieś leki, a jeszcze dochodzi stres ogromny, a jeszcze dochodzi reakcja autoimmunologiczna w odpowiedź na tego wirusa. I teraz tyle czynników powoduje, że rzeczywiście po dwóch, trzech miesiącach włosy zaczynają wychodzić garściami. Dlaczego po dwóch, trzech miesiącach, a nie od razu? Może nawet nie wszyscy sobie kojarzą, że to jest reakcja po chorobie wirusowej. Właśnie dlatego, że tak jest taki cykl rozwoju włosa. Włos rośnie około od trzech do siedmiu lat. Jest proces wzrostu włosa. A później jest taki okres dwóch, trzech miesięcy, kiedy on już nie rośnie i nazywa się to taki okres uśpienia przed wypadaniem. W momencie, kiedy ktoś ma chorobę wirusową, chorobę zakaźną lub jakiś bardzo mocny stres lub jakieś zatrucie, właśnie następuje taki proces, kiedy zatrzymuje się proces wzrostu włosa i włos przygotowuje się do tego wypadania, tylko wypadnie dopiero po dwóch lub po trzech miesiącach, bo jest w tym stanie uśpionym.
I ktoś może powiedzieć, że no stres miałem kiedyś tam, albo chorobę miałeś, miałem kiedyś tam, a dopiero teraz minęło już dwa lub trzy miesiące, włosy zaczynają wypadać. Tak, to jest y, normalna reakcja właśnie, że po, z takim opóźnieniem po dwóch, po trzech miesiącach dopiero ten proces widzimy. I co tu teraz musimy zrobić? Oprócz tego, że wiedząc, jaki jest powód wypadania włosów, musimy konkretnie zadziałać na przyczynę, stosując różne środki do wewnątrz, jakby regenerować od środka nasz organizm. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, to powinniśmy dodatkowo stosować zioła, które ogólnie są dobre dla naszego włosa, które wzmacniają nasze włosy. Jakie to będą zioła? Skrzyp polny, pokrzywa, chmiel, nasturcja, brzoza, korzeń lopianu. Można te zioła zaparzać i pić jako herbatę, jako napar, a można też robić takie płukanki dla włosów. Natomiast do włosów można robić jeszcze takie bardzo fajne maseczki. Można je zrobić z naturalnych składników w domu i te maski będą pobudzać cebulkę włosa, będą ją dotleniać, będą stymulować ukrwienie tej cebulki, żeby ona, żeby nasz włos żył jak najdłużej i żeby jak najwięcej nowych włosków się pojawiało. Natomiast o tym, jak taką maseczkę przyrządzić, jak ją zrobić i jak ją stosować, to już opowiem Państwu w kolejnym nagraniu. Także subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a dzisiaj bardzo Wam dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeżeli Wy odczuwacie, że u Was wypadają włosy i wiecie, jaki jest tego powód, napiszcie w komentarzach, jak uważacie, co powinniście zrobić, żeby wspomóc swój organizm. Dzięki wielkie jeszcze raz za uwagę. Z Wami była Natalia Samarec. Życzę Państwu dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia.